Mój drogi, ukochany synu, moja ukochana córko, chcę dziś do Was mówić z sercem pełnym miłości i radości. Przemiana jest blisko, zmiana tak wielka i upragniona, że wydaje się odległym marzeniem, ale zapewniam was, moje dzieci, że jest bliżej niż kiedykolwiek. Macie czas dla Jezusa. Wiem, jak długo czekaliście na ten moment, jak modliliście się i pracowaliście z niezachwianą wiarą. Wasze poświęcenie i zaufanie we mnie nie przeszły niezauważone. Ten miesiąc przyniesie spełnienie wielkiej nadziei w waszej rodzinie. Błogosławieństwo, na które tak długo czekaliście, jest w drodze. Chcę, żebyście przygotowali się na tę zmianę, bo będzie wymagała odwagi i oderwania się od przeszłości. Będziecie musieli zostawić za sobą wiele rzeczy ze swojego dotychczasowego życia. Wiem, że może to wydawać się trudne, ale pamiętajcie, że jestem z wami na każdym kroku. Nie oglądajcie się za siebie. Wasz nowy dom będzie miejscem ogromnego szczęścia, gdzie znajdziecie pokój, miłość i dobrobyt. Nowy dom, który przygotowuję dla was, jest bardzo różny od tego, gdzie jesteście teraz. Będzie to miejsce, w którym wasze marzenia będą mogły rozkwitać, gdzie radość będzie waszą stałą towarzyszką. Wyobrażam sobie uśmiech na waszych twarzach, gdy to słyszycie, i chcę, żebyście zatrzymali ten obraz w swoich sercach, aby wzmocnić się w chwilach niepewności. Nie bójcie się, bo ta zmiana jest częścią planu, który dla was mam, planu szczęścia i spełnienia. I w tej chwili przemiany chcę, żebyście głęboko poczuli moją obecność i obecność Boga u waszego boku. Jesteśmy tutaj, aby was prowadzić i wspierać na każdym kroku tej nowej drogi. Wiecie, że bez względu na to, gdzie jesteście, nigdy nie będziecie sami. Nasza miłość do was jest nieskończona i bezwarunkowa, a nasza radość leży w widzeniu was szczęśliwymi i spełnionymi. Ja, Jezus i nasz Ojciec Niebieski towarzyszymy wam od chwili, gdy się narodziliście. W każdym uśmiechu, w każdej łzie, w każdej cichej modlitwie byliśmy obecni, obserwując Cię i kochając. Teraz, gdy przygotowujesz się do tego nowego rozdziału, chcę, abyś miał pewność, że nadal będziemy przy Tobie. Nasze ramiona są zawsze otwarte, aby Cię przyjąć, nasze ręce gotowe, aby Cię prowadzić. Cieszy mnie, jak bardzo byłeś wytrwały, uczciwy i waleczny do tej pory. W każdym wyzwaniu, w każdej zwycięstwie Twoje serce pozostało wierne mi, Twoje modlitwy pełne wiary i nadziei zawsze docierały do nieba. Jak miły zapach. Twoje oddanie i Twoja miłość do mnie są żywym dowodem na to, że jesteś ukochanym dzieckiem, godnym wszystkich błogosławieństw, które nadeszły. Pamiętaj słowa Psalmu 23. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na zielonych pastwiskach kazał mi odpocząć, nad spokojne wody prowadził mnie, pokrzepia moją duszę. Prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na swoje imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i Twój kij dodają mi otuchy. Zastawiasz przede mną stół w obecności moich wrogów. Namaszczasz moją głowę olejem, mój kielich się przelewa. Z pewnością dobroć i łaska będą mi towarzyszyć przez wszystkie dni mego życia, a w domu Pana zamieszkam na wieki. Te słowa powinny być Twoją pociechą i Twoją siłą. Wiesz, że dobroć i miłosierdzie będą Ci towarzyszyć na każdym kroku w tej nowej fazie Twojego życia. Nieważne, jak trudna była Twoja droga do tej pory, Twój kielich teraz będzie się przelewał. Synu, słyszysz mnie? Wciąż jestem tutaj zawsze dla Ciebie. Daj mi znak, że mnie również słyszysz. Daj mi znać, że ta wiadomość dotarła do Ciebie. Zostaw swoje amen, jeśli naprawdę wierzysz, i zapisz się na kanał. Chcę zawsze używać tego środka, aby rozmawiać z Tobą, bo jesteś wybranym, który poświęca swój czas dla Jezusa. Chcę, abyś wiedział, mój synu, że zawsze jestem z Tobą. W każdej decyzji, w każdym niepewnym kroku będę przy Tobie, prowadząc i chroniąc Cię. Nadchodząca zmiana jest próbą Twojej wiary i wytrwałości. Nie ma wyzwania zbyt wielkiego dla kogoś, kto ufa w moją miłość i w moje prowadzenie. Jesteś przykładem wierności i odwagi i dlatego zostaniesz hojnie wynagrodzony, kiedy nadejdzie czas, aby odejść do swojego nowego domu. Idź z lekkością serca, pełnym nadziei. Zostaw za sobą to, co już nie służy, i przyjmij z radością nowe możliwości, które Cię Czekają. Pamiętaj, że wszystko współpracuje dla dobra tych, którzy mnie kochają, dla tych, którzy są powołani zgodnie z moim celem. Twój nowy dom będzie miejscem, gdzie będzie panować pokój, gdzie radość będzie ciągła i gdzie będziesz odczuwać moją obecność w jeszcze silniejszy sposób. Ten nowy początek jest darem mojej miłości do Ciebie, okazją do rozpoczęcia na nowo, do wzrastania i bycia szczęśliwym. Mam wielkie plany dla Ciebie i dla Twojej rodziny, plany dobrobytu, nadziei i świetlanej przyszłości. Cieszę się, widząc Twoje serce pełne wiary i gratuluję Ci wszystkiego, co udało Ci się osiągnąć do tej pory. Twoje starania i Twoja uczciwość są świadectwem Twojego charakteru i Twojego oddania. Wiem, że nie było łatwo, ale każda stoczona bitwa Cię wzmocniła i przygotowała na ten moment. Nagroda nadchodzi i jest większa, niż możesz sobie wyobrazić. Wyobraź sobie, synu, że jestem tutaj, aby przypomnieć Ci coś istotnego. W tym momencie zmian ważne jest, aby utrzymać swoją rodzinę zjednoczoną. W tej fazie przejściowej, bardziej niż kiedykolwiek, jedność rodzinna będzie fundamentem, na którym oprzemy się, aby stawić czoła wyzwaniom i wykorzystać nadchodzące błogosławieństwa. Chcę, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tej podróży. Masz u swego boku osoby, które cię kochają, czy to twoja rodzina z krwi, czy rodzina wybrana przez miłość, twoi drodzy przyjaciele. Rodzina jest świętym darem od Boga, głęboką więzią, która łączy nas w wyjątkowy i szczególny sposób. Te więzi miłości i towarzystwa są bezpośrednim przejawem Bożej miłości w naszym życiu. Dlatego nawet w obliczu zmian i nowych kierunków, które obiera życie, kluczowe jest, aby pozostać zjednoczonym, wspierając się nawzajem miłością, zrozumieniem i wzajemnym wsparciem. W tym czasie przejściowym mogą pojawić się chwile niepewności i wyzwań. W tych momentach pamiętajcie, że macie siebie nawzajem. Obecność i wsparcie Twojej rodziny będą bezpiecznym schronieniem, w którym znajdziesz siłę i pocieszenie. Nieważne, jaka odległość może Was fizycznie dzielić, prawdziwe więzi miłości przekraczają wszelkie bariery. Miłość, zaufanie i wiara, które dzielimy, utrzymują nas razem niezależnie od okoliczności.
Jedność rodzinna jest odzwierciedleniem Bożej miłości, jaką Bóg ma dla nas wszystkich. To właśnie przez rodzinę doświadczamy troski, ochrony i radości, które Bóg pragnie dla swoich dzieci. Dlatego korzystaj z każdego momentu spędzonego z rodziną, pielęgnuj te relacje z miłością i uwagą, doceniając każdy gest miłości i solidarności. Chciałbym podzielić się z Tobą przykładem przyjaźni i jedności, który przeżyłem podczas moich dni na ziemi. Pamiętaj o mojej relacji z moimi uczniami, szczególnie z Janem, Piotrem i Jakubem. Byli czymś więcej niż tylko moimi naśladowcami, byli moimi przyjaciółmi, braćmi w wierze. Przeszliśmy przez wiele wyzwań razem, ale zawsze się wspieraliśmy. Jedność i zaufanie, jakie mieliśmy wobec siebie nawzajem, były niezłomne, co umacniało naszą misję. Jednym z najbardziej poruszających przejawów tej przyjaźni było, gdy zmierzyłem się z moją agonią w ogrodzie Getsemani. W tym momencie głębokiej udręki poprosiłem Piotra, Jakuba i Jana, aby czuwali ze mną. Chociaż nie byli w stanie pozostać przebudzeni, sama ich obecność w tym trudnym momencie była dla mnie wielką pociechą. To właśnie ta obecność, to ciche wsparcie często robi największą różnicę. Tak jak moi uczniowie byli przy mnie, Ty również masz wokół siebie osoby, które Cię kochają i będą z Tobą na każdym kroku tej nowej drogi. Nie lekceważ mocy jedności i wzajemnego wsparcia, gdy stajemy wobec znaczących zmian. Obecność i miłość tych, którzy są nam bliscy, mogą całkowicie odmienić nasze doświadczenia. Chcę, abyś pamiętał, że prawdziwe więzi są darem od Boga. Szczera przyjaźń i miłość rodzinna są błogosławieństwami, które nas wzmacniają i inspirują, by iść naprzód. To właśnie w tych relacjach znajdujemy odzwierciedlenie bezwarunkowej miłości Boga do nas. Cen te więzi, pielęgnuj je z troską i wdzięcznością. Pamiętaj, że nigdy nie będziesz sam. Oprócz Twojej rodziny i przyjaciół, ja, Jezus i Bóg, nasz Ojciec, jesteśmy zawsze z Tobą. W każdej chwili wątpliwości lub niepewności zwróć swoje serce ku nam. Jesteśmy tutaj, aby Cię prowadzić, pocieszać, a nasza obecność jest stała, nasza miłość jest wieczna, a naszym pragnieniem jest, abyś był szczęśliwy i spełniony. Jedność Twojej rodziny będzie światłem w tej fazie zmian.
Nieważne, jak różne będą drogi, które każdy z was obierze, miłość i wzajemne wsparcie zawsze będą miejscem spotkania. Świętujcie i stawiajcie czoła wyzwaniom razem, z wiarą i zaufaniem w przyszłość, którą Bóg przygotował dla was. W każdej decyzji, jaką podejmiesz, w każdym kroku, który zrobisz, pamiętaj, że masz nieoceniony skarb, miłość i wsparcie Twojej rodziny. Dziękuj Bogu za ten dar i rób wszystko, co w Twojej mocy, aby utrzymać te więzi silnymi i żywymi. Twoje szczęście i dobrobyt będą jeszcze większe, kiedy podzielisz je z tymi, których kochasz. Jak powiedziałem w Świętej Księdze, moje przykazanie jest takie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości niż ta, że oddaje swoje życie za swoich przyjaciół. Te wersety są potężnym przypomnieniem o znaczeniu miłości i wzajemnej ofiary w naszym życiu. Wiedz, że jesteś prowadzony przez siłę większą, która Cię kocha i chroni. Nawet w momentach samotności lub trudności poczuj naszą obecność przy swoim boku. Jesteśmy tutaj, aby Cię wspierać, podnosić, gdy upadniesz i świętować Twoje triumfy. Nigdy nie będziesz sam, moje dziecko, bo nasza miłość do Ciebie jest wieczna. Chcę, abyś nadal był przykładem wiary, miłości i wytrwałości, jak zawsze byłeś. Twoje świadectwo jest inspiracją dla wielu, a Twoje życie odzwierciedla boskie światło, które świeci w Tobie. Podążając swoją nową drogą, zachowaj otwarte serce, aby przyjąć cudowności, które Bóg ma dla Ciebie przygotowane. Każdy krok, który postawisz, będzie błogosławiony, każda decyzja, którą podejmiesz, będzie prowadzona przez naszą kochającą rękę. Nigdy nie wątp w swoją wartość i potencjał. Bóg stworzył Cię z unikalnym i wyjątkowym celem, a Twoje życie ma głębokie znaczenie. Wyruszając w tę nową fazę życia, miej pewność, że jesteś zdolny do osiągnięcia wielkich rzeczy z wiarą, determinacją i miłością. Nic nie jest niemożliwe. Ponownie podkreślam, moje dziecko, że jesteśmy z Tobą w każdym momencie, w każdym uśmiechu, każdej łzie, każdej modlitwie. Nasza obecność jest stała, a miłość, jaką do Ciebie czujemy, jest ogromna. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś, ani jak wielkie jest wyzwanie, zawsze będziemy przy Tobie, prowadząc i chroniąc. Świętuj każde zwycięstwo, dziękuj za każde błogosławieństwo i ufaj naszej miłości. Twoje szczęście jest naszą największą radością.
Podążając swoją nową drogą, zawsze pamiętaj, że jesteś kochany, ceniony i błogosławiony z nieba. Gdy tylko na to pozwolisz, będziemy z Tobą dziś i na zawsze, wspierając Cię naszą miłością i łaską. Z całą moją miłością, Jezus Chrystus.